Po. W telewizji właśnie spokojnie oglądamy. Dobra, nie oszukujmy się, to jest mapka horror, wiem co się stanie. Mam nadzieję, że ten Bartek, który ma przyjechać na kawkę, przyjedzie w odpowiednim momencie na tę kawkę. Kassar, proszę, niech tu będzie szczęśliwe zakończenie. Bardzo cię proszę. Co się stało? Um, telewizor? Halo? O! Kurczę! Ej, Halo? Dwa, trzy, gdzieś korki, zabawa z korkami. Tam to może ją postawię. Knock. Knock, knock. Tak, mamy sąsiada. O, po prostu chciał nas poinformować, to jest przy drzwiach. E, dzień dobry. Był w jednym stand-upie, że trzeba się przyzwyczaić do duchów. Jak się zapłaciło mieszkanie i się ma kredyt do spłacenia. Więc my się przyzwyczaimy i będzie nas coś informował na moment wcześniej, że goście przychodzą. Ja bym nie stał tak blisko, blisko drzwi.
Dzień dobry, zamówienie.
O, ludzie.
Pizza margherita?
Zgadza się. No, tak, tak.
To będzie dwadzieścia osiem złotych.
Dobrze. Proszę.
Um, wszystko w porządku?
Szczerze? Nie mam pojęcia. Dzieje się coś dziwnego. Kiedy on się tam pojawił? Ja pierniczę. Halo, panie dostawco? Muszę dzwonić do Bartka, co się dzieje? Bartek, gdzie on, gdzie on? To, telefon, no to chyba po prostu dźwięk glitcha. Potrafię się wczuć. Bartek, halo? Mój laptop? Numer do niego nie masz? Z telefonu. Jest telefon. O, Bartek. Jest mój telefon. Znowu tu się pojawił. Zniknął, czy go wziąłem? Wziąłem go. Bartek. Bartek. No odbieraj. Gdzie moja pizza? Skamowali mnie na pizzę.
Kasia, dlaczego do mnie dzwonisz?
Najgorsze, co możesz robić.
Dobrze wiesz, że jutro mam ważne spotkanie.
Wiem, przepraszam, ale to bardzo ważne.
Co takiego?
Dzieją się już rzeczy, na które nie mam wpływu. Sama już nie wiem, co, czy jest prawdziwa, a co nie. Boję się, po, po prostu się boję.
Kasia, to był tylko taki żarcik, no.
Widziałem.
Chciałem się tylko trochę nastraszyć.
Ale ty nie rozumiesz, co się dzieje naprawdę.
No jak naprawdę, skoro... Zaraz, zaraz. Ach, myślisz, że jesteś taka cwana?
Co?
Czy ty naprawdę myślisz, że dam się tak nabrać?
Bartek, ty debilu!
Chciałabyś.
O czym ty mówisz? Jestem sama w domu.
Chcesz się odegrać na mnie, ale ohoho, nie ma mowy. Ja się nie nabiorę, coś.
Bartek, ty imbecylu.
Cóż, w takim razie życzę miłej zabawy z duchami, a ja pójdę spać. Cześć!
Kassar, ty to dowikujesz, ty imbecylu, poczekaj! <laughs> Tak nie było, tak nie mówiłem. Ach! Nie. Te dźwięki. Halo? Weź nie podchodź tak blisko tych drzwi, jak je otwierasz. Nie ma nikogo. Ta mrugająca lampka. Zawsze, zawsze w mapce musi się pojawić mrugająca lampka. To jest pierwsza mapka, gdzie to jest zrobione dobrze. Nie było nikogo. Halo? Weź jakąś broń. Nie wiem, chociaż to... To jak? Zaraz. Gdzie mój telefon? Miałem go przecież w ręce. Muszę go znaleźć. E? Skąd on cię? Ten dźwięk podnoszenia przedmiotów jest okropny. Halo? Czemu na łóżku nie mogę wejść? Czemu nie mogę wejść tu na łóżko? To jest tym miejscem. Halo? Ty, to jest niesamowite, to jest super. Wolę mieć otwarte okno. Bo jak to ktoś mógł zobaczyć, co się dzieje. Ja dopiero ich nie otworzyłem? Nie. Ale tego nie przewidział. To by było, gdyby to okno się zamykało, jakbym odszedł. Halo? Nie mogę tu sobie stać, prawda? No ty. Zagram ci może? To jest wiolonczela dalej, prawda? To jest rodzina. Jak, jak, ile tam było osób w tej rodzinie? Czemu to?
Czemu ja to muszę podejść? Co tu się dzieje? Dźwięki! On się nie podniósł. On jest bezpieczny, on jest fizyczny, on jest prawdziwy. To oni... Co to jest? Trójkąt? Mi wygląda na trójkąt. <laughs> Ja ty chyba nie lubię tego filmu. Ja ty mi oflaguje ten film jakoś na siebie. Gdzie ja jestem? Nie, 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 nienawidzę tego efektu. Muszę tam iść. Muszę naprawdę w tę stronę iść. Kassar, robisz to dobrze. Wiedziałem. Nie! On skręca w moją stronę. Czemu ja idę tutaj? Czemu ja idę? Góra, dół, dół, góra, dół. Teraz bym podał ten kod z jednej gry, taki popularny, ale go nie pamiętam. Zapiszę sobie gdzieś. Zanotowałem sobie, brakuje mi tego czyszczenia czasami wiadomości. No. A gdy mnie zaczynam boleć. Nie, no, przy tym tu jest światło. No. Albo trzy. Góra, dół, dół, góra, dół. Chyba nie to. A dalej coś? Albo spojrzeć się. Góra, dół, dół, góra, dół. Nie za bardzo. To jakaś dźwignia? O, korki. Mogę korki włożyć? To musi się zawsze pojawić w mapce horror. Obrażę się, jak w mapce horror nie będzie naprawy korków. Ano, da się wyjść? Da się drzwi otworzyć? Ej, piec. Klucz. No nie gadaj, że klucza nie mogę wziąć. Nie klucz. To może gdzieś korki. To nie było drzwi? Halo? Drzwi? Nie za bardzo, tak?
O, zamknięte. Klucz. Tutaj. Mam klucz. Świeczki. Karty. Chyba żadnej interakcji z kartami nie ma. Jak już wspominałem, Kassar, robisz to dobrze. Góra. Dół, dół. Góra. Dół. Możemy wrócić? Też się światło pojawi. Dobra, nie ma może zabawy z korkami, ale światło i tak naprawiłem. Co, co liczą? Tylko da się teraz wyjść? Co to było przedtem? Brak dostępu. Kliknij tutaj, aby wejść. A mogę coś pisać? Chyba nie możemy jeszcze. Brak dostępu. Hmm. Sprawdzę może tę skrzynę elektryczną. Aha. Jakiegoś przełącznika, jakiejś dźwigni, czy jednak. <laughs> Gdzieś widziałam taką czerwoną dźwignię. Może ona jest od tego? Muszę ją znaleźć. Hmm, czerwona dźwignia. Coś takie, coś mi nie mignie. A, tamto. Okej. Tutaj. To się zgadza. Tutaj jest. Idziemy. Trzeba wstawić. Mm, to to troszkę nie pasuje. A. To ja włączyłem. Co ona włączyła? Chyba nie wyszło za bardzo. Wow. Ciekawe, czy teraz zadziała panel. Dobrze. Kobieto, podpowiedz mi proszę na pytanie. W jaki sposób doszłaś do punktu A, zniszczyłaś skrzynkę elektryczną, jakiś piec, jakieś te reguły, nie wiem, chyba z ogrzewania. Do punktu B działa wyjście. Ale no, ja rozumiem, dostosowałaś się do sytuacji, jakie się tu aktualnie dzieją.
A, czyli musimy znaleźć kod. I, i, i domyślę się, że to po prostu tak działa, że teraz będzie działać. Czy była gdzieś jakaś podpowiedź a propos... A, były karty, no tak. E, mamy osiem, cztery, pięć, dwa. Jest pytanie, jak to odczytywać, ale chyba tak po kolei. osiem, cztery, pięć, dwa. osiem, cztery, pięć, dwa. Um, to było osiem, cztery, pięć. Um, podejdę. A, dobrze, to mamy kolejność. Czyli mamy e, pik, karo, trefl i kier. Pik, e, karo, trefl, kier. E, to było pik, karo, trefl, kier. I cztery, dwa, pięć, osiem, tak? Chyba akurat tej kombinacji nie sprawdziłem. cztery, dwa, pięć, osiem. Nie zwróciłem uwagi, że tutaj spadło. A, bo to, to, to tam było faktycznie. To było jak? cztery, dwa, pięć, osiem? Nie, cztery, dwa, pięć, osiem. Dobrze. Nie wiem, kto ma takie drzwi. Ale pamiętajmy, gdzie jesteśmy. Nam się zdążyło zamknąć, super. Gdybym to był prawdziwy ja, to bym szedł tam tyłem albo na F pięć, żeby zobaczyć, jak kiedy się zamyka. A tu się wczuwamy. Gdyby nie winda. Tak, to chyba jest winda. A, ja zrobiłem lepszą windę. Ale mapka nie była do publicznego dostępu. Dziwna podłoga. Teraz duchówka mi kojarzy. Wchodzimy. Przodkryję oczy, mam nadzieję, że nic się nie wydarzy w tym momencie. Ewentualnie na zmianę. Nie. Halo? Kto mną miota? Czuję się molestowana. Gdyby już tak nie lubię tego filmu. Przemie winda. Ile ma zamiaru jechać ta winda? Zgadza się, raz byłem sobą. A to ma wspomnienie. Nie, to musi być jakiś koszmar. I już ominął mnie jumpscare. Czemu nie mogę się obudzić? Czy jest świadoma snu?
Czemu nie mogę się obudzić? To jakaś kara, że się za mną pojawi? Mogę się naśmieć. Zrobiłam coś źle. Opowiedział mi tę historię, gdyby nie to, to by nic się nie działo. Jeśli tak, chciałbym to naprawić. Jeśli jeszcze mogę. Proszę. Wyczyściłem to, czy było czyszczenie? Dotarliśmy do końca drogi. Nie, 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 nie melodyjk. Nie, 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 proszę, proszę, proszę. Głupie żarty mi się pchają na usta. Ale Kassar, czy chociaż raz nie mogę prosić o szczęśliwe zakończenie? Czy ja cię skrzywdziłem, Kassar? Czy ja cię skrzywdziłem? Czy tak trudno zrobić szczęśliwe zakończenie nawet w horrorze? Jednak Bartek nie przebył. Rika. Szefran. Balazs. Balaz. Zywir. Mapa by Kassar. Nowa ja. A, pokój końcowy. Koniec. Bardzo dziękuję za przejście mojej mapki. To dla mnie wiele znaczy. Mam nadzieję, że mapka Ci się spodobała oraz że pragniesz ich jeszcze więcej. Mapa by Kassar. Specjalne podziękowania dla Amberstone za ułożenie ich tekstupaku do tej mapki. Bez nich nie wyglądałoby tak pięknie i klimatycznie. Mam na nich dużą przysługę. Bardzo tak zacząłem się zastanawiać nad interpretacją tytułu. Nowa ja. I no, nie widzę tego. Może ktoś z widzów, a może sam Kassar chciałby mi to wyjaśnić. Bo chyba nie zostałyśmy zastąpione nową postacią, a po prostu zostałyśmy martwe w naszym mieszkaniu. Zastanawiam mnie też jedno. Czy to, co przeczytał nasz kolega, To były bójdy? Czy on to fakt gdzieś przeczytał? Bójdy, żeby nas nastraszyć? Czy gdzieś to przeczytał? I tak przeczytał, żeby nas nastraszyć. Jeżeli bójdy, to A. On za tym stał? B. Przypadek? C. Nie. To by musiało być bójdy całkowite. Przecież duch atakował nas nawet poza sklepem. Poza dom, mieszkaniem, w sklepie właśnie. Czyli nie był związany tylko z tym domem, mieszkaniem dokładniej. Więc to całkowicie związane są zjawisko, splot wydarzeń, przypadek, tak sądzę. Że opowiedział nam o duchach i ja się dziwię, że nie zostały, nie jesteśmy ułożeni w trójkącie na końcu. Przynajmniej nie zwróciłem uwagi na to. Czyli to nie była ta sama historia. Duch za coś innego się mścił. Czy to koszmar? Możliwe, że jednak nie. Obudzić się nie udało. Z, z łzą wokół pożegnała się z nami bohaterka. Ja mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę. I będziecie czekali na następne filmy. Mam nadzieję następne przyszłe piękne mapy Kassara. Ale proszę, proszę, jakieś szczęśliwe zakończenie. Mogę? Tak z dedykacją dla mnie. <laughs> Nie no, no. Taka dusza artystyczna Kassara. Lubi sprawiać cierpienie. A, bo chciałem jeszcze jedną rzecz zrobić. Chciałem zrobić poradnikowi, Kassarowi poradnik, jak robić timery. Opóźniacze czasu, bo to nie jest dobre rozwiązanie. Zobacz, tu masz dużo repeaterów. A ja stworzę scoreboarda. Tu mamy wiadomość po upłynięciu dwóch sekund, czterdziestu tików, czyli dwóch sekund. A tu mamy resetowanie timera. Dzieje się jakaś akcja. Potrzebujesz odliczania czasu. Nalicza się i się wyświetla. I nie potrzebujesz. I możesz teraz dokładniej sobie jeszcze ustalić czas, niż taki nie, nie wiadomo ile to ty, no pewnie jak używasz, to wiesz. I co, po, co kolei, nie trzeba nawet resetować. To może być osiemdziesiąt i może być kolejny sej. Od sej coś innego. Tutaj sto dwadzieścia i, i coś innego. A timer ewentualnie może być jeszcze wyżej. Temu sto dwadzieścia dajmy też sto dwadzieścia, żeby się resetowało. I będzie. Patrz, jak to jest schludne, ładne, poukładane. Jeszcze na funkcję przenieść. I tak. A dobra, to już moje czepialstwo. Jak ja lubię psuć atmosferę, co nie? Ale tak będzie fajnie. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Do następnego razu. Do usłyszenia. No i cześć.